Więc witamy z Czech. Dzisiaj będziemy kopać czeskie feningi, nie polskie. Tak to wygląda. A my kajdymy tam, ja? My lecimy tam. No, to widzimy się przy pierwszym dołku.
Czyli inaczej mówiąc, w tamtym kierunku idź pod górę. No. Czegoś brakuje.
No. Więc coś tu pisze, a co, tego nikt nie wie. To lecimy. I tu mamy pierwszy sygnał na tej czeskiej ziemi, a coś to było odgórnie. Był i znikł. Jakiś guzior nam wpada. Nie, zwykły. Nic ciekawego. No ale pierwszy sygnał jest. A my lecimy do przodu. Na razie poza guzikiem nic nie wpadło. Czyste lasy. Tu jest w dół. No ale dopiero chodzimy 20 minut. A tu ciśniemy pod górę, tam dalej. A teren mniej więcej się tak przedstawia. Trudny, bo trudny, bo dużo ostrężyn widać. No ale jak mówię, dzień dopiero się zaczął, więc zobaczymy. To lecimy dalej pod górę. A tu nam wpadło nic innego jak szczepionka na lisa.
To lecimy dalej. I na razie bez szału, wschód słońca powoli. A my tu mamy co? Prymus. <laughs> Lecimy dalej. I tu nam jakiś sygnał się trafił. Niestety jakiś odłamek. Kawałek odłamka jakiegoś koloru. To lecimy dalej. A tu nam wpadła spłonka bocznego zapłonu. U nas się to rzadko trafia, a tu widzę, no też może być rzadko, ale coś nam wpadło. Więc jest. Tu witamy wschód słońca i lecimy do przodu. Tam jeden loto, a tu wpadło coś od czegoś. Cienkie, bo cienkie, ale miedź. Może mieć, a my jadymy dalej. A tu wpadł kolejny guzik. Taki, a tam jest gęś. To lecimy dalej. Tu był sygnał. Nic ciekawego. Kawałek jakiegoś odłamka.
To lecimy dalej. I kolejny guzik wpada. Na razie to same guziki. Widocznie w Czechach chyba wypadają same guziki, na to wychodzi. No lasek taki, zaraz chyba na pole wskoczymy zobaczyć przy lesie, jak to wygląda. No a to nic więcej, tylko guzik. To lecimy.
Tu może tak kurwa fajnie bić, nie?
Kapsel!
Porządku.
Na horyzoncie widać jakiś domek. O, tam. Udamy się do niego, ciekawe co tam będzie. Ale to po drodze. Na razie nic oprócz kapsli. Idziemy domek zobaczyć. Domek zobaczyć idziemy. Jesteśmy przy budce z napisem Z, czyli Rosja to budowała. A tu widoki. Nic, to ważymy do ruskiej budy na przerwa. <laughs> Numer 94 Paśnik. Tak jak mówiłem wcześniej, same guziki wylatują. I następny. Też jakiś chyba współczesny. Czekam w końcu na monetę. Niech jakaś moneta wpadnie, a nie guziczki. Ale zawsze coś cieszy. I to też w innym kraju, więc zobaczymy. To do przodu. I nie zgadniecie, co znalazłem. Guzik. Kolejny. Zwykły, stary guzik. Arseniak albo coś bez oznaczeń. Jest, a tak teren się prezentuje. Taka dziura. Taki kamień, pełno tego. A pod nim mini podkowa. Masakra. 20 minut kopania. Ale jest.
Teren z drugiej strony. Tam na szczycie byliśmy, a teraz przeszliśmy tu. Teraz trochę zmiana otoczenia. Idziemy tam. No, lecimy. Nie no, wszystko da się ogarnąć, ale co? Znów guzik. Masakra. Zamiast monet to same guziki, nic więcej. Najlepsze to, że rozrzucone po wszystkim całym terenie. Tam gdzie chodzi kolega w oddali. Więc lecimy dalej. Już jesteśmy. I co wpada? Kawałek harmonijki wpada. To do przodu. I pierwsza łuseczka wpadła. Taka oto. Kurde, nic nie widzę. To lecimy dalej. A mnie oślepiło. To do przodu. I tu się da kopać, bo teren to ogólnie na 10 cm kamienie i głazy i nie da się kopać. A tu jakoś mięciutko i na wierzchu leży, to jest dobrze. I jakaś ozdóbka nam wpadła. Chwila, bo nie będzie widać. O, coś takiego. Nie wiadomo co od czego. Jakiś dekielek od fajki, czy coś takiego. Fajnie jest. A my lecimy tam. Tam asfalt jest. Dobra. Ja odpoczynek. A on tam jedzie z tematem. Męczy ta dziura, męczy. Ja mówiłem, tu jest może 3 cm ziemi, a reszta kamienie. A już go tam szlag trafi. Nic, odpoczywane, trzeba wstać i jechać z tematem. I to by było dziś na tyle. Pokopane, pochodzone. Niestety nic wartościowego nie znalezione. Monetek też brak, a szkoda. Przynajmniej jedna monetka jako pamiątka. Ale jak to mówią, pożyjemy, zobaczymy. Tam kolega jeszcze chodzi. A my nic. Do auta z powrotem, więc na razie wszystkim.